O, z nami jest Krzysztof Rogowski. Krzysiek, za nami złota rękawica. Jak na razie przysługuje chyba tobie. Świetna walka.
Nie, no chciałem poboksować, że tak powiem, trochę dłużej.
Się nie udało. <laughs>
Przeciwnik, że tak powiem, pozwalał na więcej akcji, więcej, że tak powiem, uderzeń. Wiadomo, potraktowałem, może nie potraktowałem, ale myślałem, że tak będzie i tak prawie było, żeby zrobić bardzo dobry sparring. Podobno wygrywał 6 walk z rzędu ten mój przeciwnik, bo tu boksowałem z nim 3 lata temu na debiucie, wygrałem trochę szybciej, 56 sekund boksowałem. Teraz trochę może dłużej. Chciałem poboksować nawet 6 rund, jakby się udało, ponieważ no, ja mam teraz start 6 grudnia, który bardzo dobrze, poważnie podchodzę do niego, bo jest o co w ogóle i
No właśnie, a ta intensywność nie jest trochę za duża? No bo w ostatnich miesięcy to troszeczkę miałeś tych walk.
tak, no ja, że tak powiem, byłem w Manchesterze tak samo, też po tydzień przygotowaniach pojechałem do Manchesteru, bardzo miałem wypadki, bo jeden samolot mi uciekł, później drugi samolot mi uciekł. No ciul, no byłem o godzinie pierwszej w nocy, na drugi dzień boksowałem, dałem radę, weszłem, zaboksowałem, wygrałem przed czasem, przez KO.
No właśnie, ogromna niespodzianka, bo to był właściwie, no do tej walki z tobą to był prospekt angielski. No i trzeba przyznać, że
Tak, no zrobiłem bardzo cisza straszna była, znokautowałem, nie mógł wstać, nawet do 1000 mogli liczyć. Bardzo mocno go uderzyłem sierpem po jego kontrującym prawym, zeszłem hak, sierp na górę, ciężki knockout, mogli liczyć do 1000, no udało się, no. Chciałem, że tak powiem, pokazywać może częściej, że naprawdę mnie stać wygrywać czy w Anglii, czy na Węgrzech, czy obojętnie gdzie, czy w Kanadzie, że przegrywam, ale naprawdę po bardzo dobrych walkach. To nie jest moja wina, że dają mi przegrane sędziowie, a ja daję z siebie wszystko po prostu, no.
Krzysiek, a tak na przyszłość będziesz przyjmował dalej te walki na telefon, no bo trzeba przyznać, że jeżeli jesteś w formie, no to potrafisz dać świetną walkę. No ta walka przedostatnia no jednak pokazała, że no trzeba troszeczkę się przygotowywać.
Tak jest.
No sorry, ale no w twoim wieku, no bo już jednak pierwszego już, no, że tak powiem, młodo nie jesteś.
Zgadza się, no 3 tygodnie temu boksowałem <coughs> w Sztokholmie.
Zdrowie.
Proszę?
<laughs> Zdrowie.
Dziękuję bardzo. Byłem w tym, boksowałem w Szkocji.
Dostałem też, że tak powiem, właśnie tak mówisz, dzisiaj telefon, jutro wylot o pas angielski, 10 rund. No po prostu dałem z siebie wszystko przez 4-5 rund, boksowałem i biłem Szkota bardzo mocno, ale mnie tak z głowy uderzał. Sędzia w ogóle nic na co nie zwracał uwagi, łuki miałem tak porozwalane i to szeroko na centymetr. No, do <coughs> trenera mojego i działacza i promotora mówię do Darka, czy to jest warto dalej po prostu podejmować rękawice, żeby bardziej mi to porozbijać, no bo 22 walka tutaj, no myślałem, że no, czy to jest warto? Ja myślę, że chyba nie, jak sędziowie na przykład nic z tego nie robią, to dalej się, że tak powiem, rozbijać i <coughs> nie widząc, jak wyglądam ja, sędzia czy lekarz, to...
No, z perspektywy tej twojej zbliżającej się walki można to więc potraktować jak taki dobry sparring.
Tak jest, tak. I tak pomyślałem właśnie, żeby zrobić bardzo dobry sparring, pokazać tu, nawet chciałem zaboksować 6 rund, no nie udało się, no co zrobić?
Życzę tobie więcej takich porażek, że tak powiem, jeżeli mówisz, że się nie udało.
<coughs> Nie no, po prostu chciałem zaboksować, że no pokazać naprawdę bardzo dobry boks, bo naprawdę staram się przygotowywać bardzo dobrze, profesjonalnie, żeby pokazać polskim, że tak powiem, menadżerom, czy chłopakom, czy no wszystkim, że naprawdę stać mnie na dobre walki. No i chyba pokazałem. No myślę, że nie jedną jeszcze sensację zrobię, no i dopiero wtedy oczy się otworzą niektórym ludziom.
No, za nami jest Polsat Boxing Night. Właściciele Polsatu bardzo lubią takich wojaków jak ty. Troszeczkę zazdrością spoglądałeś na te walki, przynajmniej no, powiedzmy no, walkę Kaczora z Gudlem.
Tak, miałem telefon, że tak...
Mogłeś być właściwie na tej gali, na tej walce.
Tak, miałem telefon przed wyjazdem do Montrealu. Miałem, że tak powiem, zaboksować z Kaczorem. Zrobiłem tam sensację, to od razu telefon, że tak powiem, walka odwołana. Nie wiem czemu. No po prostu może się przestraszyli, może nie wiem. No ja chcę pokazywać naprawdę, że jeszcze mnie stać na dobre walki, że daję serce, bo poświęciłem też dużo lat boksu, żeby pokazać Polsce, pokazać trenerom, pokazać wszystkim, że Krzysztof Rogowski jeszcze stać, że mam troszeczkę lat, ale stać mnie na dobre boksowanie. No i chyba tyle, no.
Krzysiu, dzięki za wywiad i gratuluję wygranej.
A jeszcze chciałem podziękować mojej żonie, naprawdę, że mnie bardzo mocno wspiera finansowo i duchowo i naprawdę cała rodzina, która, no mogę im zawdzięczać przygotowania, to wszystko, to jestem bardzo szczęśliwy.
Dzięki wielkie, Krzysiu.
Dziękuję bardzo.